Dzień dobry, jestem Alicja Żurek i miałam obejrzeć jedną animację sprzed 2000 roku i porównać ją z animacjami z lat późniejszych. No to tak, obejrzałam animację Miecz w kamieniu i jest ona dość specyficznie zrobiona. Przynajmniej specyficznie w porównaniu do tych naszych teraźniejszych, ponieważ po pierwsze nie występują tam żadne kobiety, jakie są postaciami głównymi. Jedyna, co tam była jaka kobieta, to kucharka, jaka nie miała żadnej ważniejszej roli. Po drugie, film podzielono tak jakby na epizody, a każdy epizod był inną historią, tak jakby krótką animacją. Na przykład kiedy zmienił się w rybę i pływał, to była jakby oddzielna historia, jaka nie miała większego wpływu na przebieg całego filmu. Także postacie były też inaczej rysowane. Tamte były rysowane rzeczywiście, a późniejsze są robione komputerowo. Nie było tam też takiej... Postacie były prostsze, nie było takich skomplikowanych, że te złe charaktery na przykład najpierw były dobre, potem okazało się być złe, a potem jednak, że były dobre, czy wszyscy myśleli, że są złe, a były dobre, tak jak zdarza się czasami w późniejszych filmach. Co by o tym jeszcze powiedzieć? No, po prostu był inny. Ogólnie film był fajny, podobał mi się. I to było na tyle chyba z mojej opinii. Także żegnam, pa pa!